Pięć bramek, wielkie emocje, ale to wszystko niestety bez happy endu. Przegrywamy z Cracovią 2-3. Jaka jest Twoja opinia o tym spotkaniu?
Myślę, że nie możemy sobie zarzucać, może nie inaczej, <clears throat> myślę, że nie możemy się wstydzić po tym meczu, ale bardzo duży niedosyt pozostał w związku z tym, że tą bramkę na 3-2 straciliśmy praktycznie w ostatniej akcji dogrywki. No i wiadomo, no karne, które by były 10 sekund, że tak powiem, szybciej by został mecz skończony, to by były karne, no tam wszystko się może zdarzyć, tak? Tak czy inaczej dwa razy wygrywaliśmy, 1-0, 2-1, graliśmy, no nie powiem może jak równy z równym, bo to gdzieś tam <clears throat> drużyna gości prowadziła grę, ale naprawdę, no mówię, wstydzić się nie możemy, nie mamy prawa i postawiliśmy im twarde warunki. Szkoda, mówię, że w ten sposób odpadliśmy, ale jak spadać, to z wysokiego konia i myślę, że ten koń był dzisiaj bardzo wysoki no i fajnie, fajnie, bo to kolejne doświadczenie dla naszego zespołu, który jest młody, który jest budowany cały czas, jeśli chodzi o organizację gry, sposób gry i takie doświadczenie na pewno będzie procentowało w dalszej części ligi, bo dla nas liga jest najważniejsza.
Zupełnie inna atmosfera towarzyszyła temu spotkaniowi. Jaki to był taki klimat grać przy takich zupełnie innych trybunach w Bytowie?
No to był taki można powiedzieć, powrót do przeszłości, <clears throat> bo dawno, dawno temu ostatni raz zagrałem przy takich fajnych właśnie trybunach, takim dopingu, takim tutaj oświetleniu. No to jest taki klimat piłkarski, no to zupełnie inaczej się wtedy gra, inaczej emocje buzują w człowieku i to są właśnie takie momenty, takie chwile, gdzie to jest taka esencja futbolu, a nie mecze o 12, chociaż no tak wiadomo, też trzeba grać, ale dla kibiców też jest inaczej, jak oni patrzą na taki mecz gdzieś tam w telewizji czy z trybun. To jest taka właśnie ta esencja, na którą wszyscy czekają. Bardzo fajnie, mówię, i też nie możemy się wstydzić po tym meczu, więc myślę, że każdy na stadionie i przed telewizorami, który nam kibicował, nie ma prawa marudzić, tak to może ujmę.
120 minut w nogach, pewnie w środku jeszcze buzuje, ale z pewnością trzeba już mieć powoli chłodne głowy i przygotować się do tego spotkania, które zagramy we Wronkach z Lechem 2 Poznań.
No tak, mecz we Wronkach w niedzielę. Lech Poznań, wiadomo, wielka firma, mimo że to jest drugi zespół, to wielka firma. I no jeszcze jutro trening regeneracyjny, gdzie będziemy lizać rany, jak to się mówi, a później już głowy odwrócone w stronę właśnie Wronek, Poznania, przygotowanie, analiza i no jedziemy dalej, bo mówię, no myślę, że Puchar Polski chcielibyśmy zajść jak najdalej, no to już jest za nami, a dla najważniejsza jest liga, bo tam musimy jeszcze dużo, dużo wylać potu i zdobyć punktów, żeby osiągnąć jakiś tam swój cel. A na tą chwilę no, największym naszym celem są 3 punkty we Wronkach i na tym się skupiamy.